Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że będziesz studiował w pałacu? A dokładniej Pałacu Kultury i Nauki? Poznaj Collegium Civitas, nowoczesną, międzynarodową uczelnię cenioną przez pracodawców i środowiska biznesowe. Od ponad 20 lat Collegium Civitas jest w czołówce rankingów uczelni w Polsce. Proponujemy kilkadziesiąt atrakcyjnych specjalności w ramach 6 obszarów kształcenia. Nasi wykładowcy do każdego studenta podchodzą indywidualnie, wykorzystują najnowsze trendy i techniki nauczania po to, aby studenci potrafili patrzeć szerzej i dostrzegać więcej, a w przyszłości mieć wpływ na otaczającą ich rzeczywistość. Podczas zajęć w Collegium Civitas można spotkać studentów z ponad 50 krajów świata. Oferujemy stypendia i staże zagraniczne, a nasi absolwenci mają otwartą drogę do podwójnych dyplomów magisterskich. Studenci mogą rozwijać swoje pasje w licznych organizacjach studenckich, takich jak Samorząd Studencki, Koło Socjologii, Teatr Collegium Civitas, Radio Pałac i wiele innych. We współczesnym świecie najcenniejszym zasobem jest interdyscyplinarna wiedza i umiejętność współpracy. Pokazujemy studentom, że razem zmierzamy do wspólnego celu, ale każdy może robić to na swój sposób. A ty? Dokąd zmierzasz?